Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy na kolejny temat bardzo ważny dotyczący rejestracji drobiu. Pojawiło się bardzo dużo informacji od ARiMR i nie tylko, czyli tej Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, że trzeba będzie rejestrować drób. No i tutaj każdy drób, nieważne czy na własne potrzeby, czy nie na własne potrzeby, czy mamy krowy, czy mamy kury, czy mamy świnie, czy to drób, czy to nie drób. Cokolwiek by to nie było, trzeba będzie zarejestrować. Chodzi ogólnie nie tylko o ogniska ptasiej grypy, ale chodzi o choroby. Chodzi o to, że wtedy będzie dużo łatwiej nas kontrolować i to, co posiadamy u siebie w gospodarstwie. No, mówią, że to wszystko dla naszego dobra, natomiast myślę, że każdy się domyśla, jak to jest. Dzisiaj odpowiem na to pytanie, jak to wygląda i czy naprawdę trzeba to robić. Natomiast na wstępie ogromna prośba, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję po to, żeby jak najwięcej osób obejrzało ten odcinek, żeby pomóc Wam dostarczyć tą wiedzę, bo wiem, że wielu osób to interesuje i tak naprawdę każdy, kto posiada jakieś zwierzęta typu na przykład kurynioski, powinien takie informacje mieć. Moi drodzy, jeżeli chodzi o rejestrację drobiu, to nie trzeba, jeżeli hodujemy na własne potrzeby kurki, nie musimy ich rejestrować. To chcę jeszcze raz podkreślić, nagrywałem taki odcinek, ale chcę, żebyście o tym wiedzieli. Jeżeli macie małą hodowlę drobiu, hodujecie je tylko i wyłącznie dla siebie, nie ma potrzeby rejestracji tego drobiu i o tym pamiętajcie. Ja wiem, że pojawiły się różne pogłoski, ja wiem, że są różne przecieki i tam podają różne informacje, natomiast wierzcie mi, że nikt wam nie będzie chodził, nawet żaden urzędnik po kurniku i sprawdzał, czy wy macie pięć kur, czy wy macie dziesięć kur. Oczywiście, jeżeli przesadzicie i będziecie mieli wielki kurnik i zaczniecie hodować, zaczniecie sprzedawać te jajka, potem to wszystko się rozniesie po sąsiadach, gdzieś tam po gminach i tak dalej, no wiadomo, że ktoś was zgłosi, mogą być problemy. Natomiast na samym początku nie przejmowałbym się naprawdę tym, jeżeli macie małą hodowlę, hodujecie kury dla siebie, to tym bardziej nie ma się czym przejmować. Ważniejsze jest to, żebyście wiedzieli, jak te kury hodować, niż tym, czy możecie te kury hodować, bo w większości przypadków można to robić na własne potrzeby, podkreślam. Na własne potrzeby to nie znaczy, że musimy gdzieś na lewo jajka rozprowadzać, tylko to oznacza, że hodujemy te kury dla siebie, jajka dla siebie, czyli mniej więcej oni podają, że około do pięćdziesięciu sztuk, natomiast pięćdziesiąt sztuk, nie oszukujmy się, na czteroosobową czy pięcioosobową rodzinę, bo taka jest najczęściej, po prostu to jest i tak bardzo dużo kur i sporo jajek, wystarczy tych kur pięć, dziesięć i też jak najbardziej powinno być wszystko ok. Wiadomo, że jak mamy większą ilość, to oddajemy czy to sąsiadom, czy znajomym, czy sprzedajemy nadmiar. Pytaliście, czy można ten nadmiar sprzedawać. No jeżeli chcemy tak uściślić, słuchajcie, te przepisy, to nie, nie można ich sprzedawać. Jak już, to możemy komuś dać w prezencie, ale to też raczej nie powinniśmy.
Powinniśmy sami je skonsumować. Tak mówi ustawa, tak to wygląda, więc jeżeli ktoś miał jeszcze jakieś wątpliwości, to mówię, jak to wygląda. Tak jak wspomniałem, jeżeli ktoś planuje, bo tu będziecie mnie teraz ciągnęli za język i się zastanawiali, no tak, ale ja bym chciał sprzedawać, ja bym chciał się rozwijać, ja bym chciał nadwyżkę sprzedawać, bo trochę zawsze zostaje tych jajek, nie jestem w stanie ich przejeść. To trzeba zadzwonić, słuchajcie, do weterynarii, do inspekcji weterynaryjnej i po prostu zgłosić, że mamy hodowlę drobiu. Wy za to nic nie płacicie, nikt nie będzie tu chodził po kurniku, tak jak mówiłem, czy po gospodarstwie i wam to sprawdzał, tylko podacie informację, że po prostu macie taką hodowlę i wtedy jesteście kryci, nic się nie dzieje, jajek też nie musicie pieczątkować, bo tych kur nie ma y, takiej ilości, żeby trzeba było to robić. Także tutaj się w ogóle tym nie martwcie, nie przejmujcie. Mówię wam, jak to wygląda w praktyce. Schody zaczynają się powyżej tych trzystu do trzystu pięćdziesięciu sztuk, kiedy tych jajek jest naprawdę dużo, kiedy już no, obowiązują nas przepisy tak jak duże fermy. I jajkami się zajmuje sanepid, a kurami się zajmuje weterynaria. Dlatego nie, no na własne potrzeby nie musimy nic rejestrować. Jeżeli się pojawi jakaś wzmianka, to będę was informował. Natomiast no nawet tak na logikę, słuchajcie, jak mamy pięć czy sześć kurek, a nie oszukujmy się, kura to nie jest na przykład trzoda chlewna czy krowa. To są duże zwierzęta, to wygląda trochę inaczej. W przypadku takich małych zwierząt, no nie wiemy, co się wydarzy, mogą być różne sytuacje, natomiast obecnie nic takiego nie trzeba robić. Chcę uspokoić, żebyście się nie denerwowali, nie przejmowali, bo wiem, że tutaj pojawiły się różne przecieki, nawet pisaliście u mnie w komentarzu, że to nieprawda, że trzeba rejestrować, że są teraz problemy, że można kary zapłacić, coś tam. Moi drodzy, tak jak wspomniałem, na własne potrzeby pięć, dziesięć, piętnaście kur można trzymać, nikt się do was nie przyczepi, no chyba że, nie wiem, mieszkacie gdzieś w mieście i faktycznie gdzieś tam jest to napisane, że nie można kur trzymać i tych miejsc jest stosunkowo mało, no ale jeżeli jest to nawet gdzieś w centrum albo blisko, macie działkę, nie można tego robić, to ok. Natomiast w większości przypadków, no i szczególnie na wsi, no gdzieś trzeba, słuchajcie, te kury hodować i nie tylko. I tu jest właśnie to miejsce, żeby się tymi kurami zająć. Gdyby były jakieś pytania dotyczące tego momentu, to napiszcie. Gdyby były jeszcze jakieś wątpliwości, co mam nadzieję, że już po tym odcinku każdy będzie wiedział, co robić. Ja też staram się na bieżąco czytać, być na tym rynku, sprawdzać, jak to wygląda, żeby wam podawać świeże informacje, wiadome takie, żebyście wy po prostu mieli wszystko wyłożone na tacy. Natomiast wiem, że są różne przecieki, wiem, że są różne informacje błędne podawane w internecie, też na różnych portalach, gdzie wierzcie mi, że bardzo często są to informacje pisane po pierwsze dla kliknięć, dlatego żeby miały dużo wyświetleń te artykuły i te reportaże, a po drugie chodzi wyłącznie o to, żebyście wy, e, no, jako hodowcy trochę pobudzić e, wasze nerwy i nie tylko, wiadomo o co chodzi, ja nie chcę tego tematu rozwijać. Natomiast na obecną chwilę nie ma takiej potrzeby. Czy to się zmieni, bo też pytaliście, jak to może być w przyszłości. Nie mam zielonego pojęcia, nie wiemy, co się wydarzy. M- Wydaje mi się, tak wam powiem szczerze, że dobrze to już było. Wiadomo, że nikomu nie jest na rękę oprócz nam, żebyśmy mieli swoje świnki, czy swoje krówki, czy swoje kurki, czy swoje warzywa, czy owoce. Najlepiej, żebyśmy wszystko kupowali w wielkich marketach, czy dużych dyskontach. Ja to rozumiem. W jakiś sposób staram się to zrozumieć. Oczywiście no, na logikę, tutaj logiki w tym nie ma żadnej, ale chodzi o to, żebyśmy no, byli jak najbardziej zależni. Nie chcę tego wątku ciągnąć, sami wiecie, o co chodzi. Obecnie mówię, plus jest taki, że też trudno jest zweryfikować do końca, ile ktoś ma kur, no bo tutaj, czy nawet przez jakikolwiek inkubator, dzisiaj mamy tych kur pięć, zaraz tych kur możemy mieć trzydzieści pięć i trudno jest to do zweryfikowania dokładnie. Zresztą na różnych targach, bazarach, rynkach kury są ogólnodostępne i po prostu można na bieżąco sobie te kurki kupować, głównie właśnie kury nioski, jakieś tam ogólno e, użytkowe. Także tak to wygląda. To wszystko również dotyczy kur ozdobnych, kur broilerów, jeżeli kogoś to interesuje, kur niosek, no dosłownie wszystkich. Głównie mówię, wzmianka jest taka, że jeżeli hodujemy na własne potrzeby, możemy to robić, jeżeli chcemy to trudnić się powiedzmy zarobkowo, mamy tych kur jakoś tam większą ilość, no i też trzeba podejść z głową, no bo wiadomo, że jeżeli powiecie, że macie sto pięćdziesiąt kur i hodujecie je na własne potrzeby, no to tak trochę wiecie, jak to wygląda. Także no mówię, z tych takich informacji ważniejszych wam powiedziałem, przekazałem. Na razie nic nie wiadomo, jak tylko coś będzie wiadomo, oczywiście będę was informował na bieżąco, wszystkie informacje będą przekazane. I mam nadzieję, że do każdego ta informacja dojdzie. Zależy mi bardzo, żeby jak najwięcej osób obejrzało ten odcinek i tu nie chodzi, słuchajcie, o wyświetlenia, tylko i wyłącznie o to, żeby wam pomóc, żeby tą informację przekazać, bo wiem, że dużo ludzi było zainteresowanych, także jak macie jakichś tam znajomych, coś się dzieje, zastanawiają się, myślą, czy w ogóle zakładać hodowlę, co robić, bo to duże koszta, to po prostu wyślijcie ten film, przekażcie tą informację, powiedzcie, jak to wygląda, żeby się na razie o takie rzeczy w ogóle nie martwić, nie przejmować. Dobrze wiecie, że mamy dużo większe problemy w państwie, a nie to, żeby się zastanawiać, czy mamy rejestrować od pięciu kur, od jednej kury, czy w ogóle od pięćdziesięciu kur. To w ogóle bzdura i wydaje mi się, że nie ma co dalej tego komentować. Także trzymajcie się, moi drodzy, widzimy się już w kolejnym odcinku. Mam trochę dla was zaplanowane, także mam nadzieję, że się na dniach pojawią. Do zobaczenia. Cześć.